Jacek Grudzień, witam Państwa. Zapraszam do obejrzenia rozmowy dnia. Dziś o przyszłości fontanny, a w zasadzie wyglądu placu Dąbrowskiego, nie tak dawno po jego remoncie. Witam serdecznie gości, pani Paulina Stępień, designer, projektantka, osoba, która zajmuje się wyglądem także takich miejsc jak Plac Dąbrowskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jest z nami także architekt, pan Rafał Schreiber. Człowiek, którego projekt stał się podstawą tego, co na Placu Dąbrowskiego jest, czyli tej słynnej fontanny, jednak to była zupełnie inna fontanna, tak? Zawsze pan to podkreśla w pana projekcie.
Tak, zgadza się. No ja jestem autorem pracy konkursowej, która wygrała ogólnopolski konkurs na fontannę i najbliższe otoczenie na Placu Dąbrowskiego, ale projekt zrealizowała inna firma.
I ten projekt był trochę inny, fale nawet były trochę inne, powiedzmy rzeczywiście. Prowokacyjne pytanie dzisiaj stawiano, czy zburzyć fontannę, czy ją zostawić i jakie jest państwa zdanie? Zburzyć? Zostawić? Czy ona rzeczywiście tak szpeci ten plac?
Hmm.
Czy razi pani oko fachowca?
To tak jak powiedzia, było, jak pan powiedział, było prowokacyjne pytanie i w zasadzie chyba nie o to tutaj chodzi. Myślę, że jest to jakiś punkt wyjścia do rozmów w ogóle, jak postępować z przestrzenią publiczną w mieście. A jeśli chodzi o plac, na pewno wymaga jeszcze pewnej pracy, ale burzenie czegoś, co powstało, chyba jednak moim zdaniem już nie ma sensu.
Co zrobić z tym projektem, żeby był bliższy pana projektowi, który na... widziałem jego wizualizację i prezentował się bardzo efektownie.
No, pewnych rzeczy nie da się cofnąć i, i, i pewne formy już pozostaną. Można uczynić, żeby plac jeszcze bardziej stał się funkcjonalny dla, dla okolicy i, i jeszcze bardziej te, tętnił życiem. Tak? W, te, w ten sposób można jeszcze bardziej nasycić go, żeby był bardziej funkcjonalny.
Czyli co można zrobić, powiedzcie Państwo, bo to, co mi pierwsze przychodzi do głowy, to no, nie chciałbym tam z kocem przychodzić, jeśli chcę usiąść, tylko żeby były tam ławki, prawda? I, i żeby były ławki estetyczne.
Mhm.
To się wszystko da jeszcze zrobić.
Mhm. Tego nie wiem. Myślę, że też nie powinniśmy podejmować takich decyzji pojedynczo. Myślę, że w ogóle należy otworzyć dyskusję.
Ale potraktujmy także Pani i Pana wypowiedź jako także przyczynek do dyskusji rzeczywiście, nawet żeby pobudzać myślenie także nie tylko fachowców, ale także wszystkich łodzian.
Mhm. Mhm.
Z tymi ławkami. Da się to zrobić, czy to jest rzeczywiście dobry pomysł, czy ja dobrze myślę?
Generalnie plac powinien przyciągać ludzi, więc muszą tam być spełnione warunki takie, żeby ludzie tam mogli się zatrzymać, czyli no, na pewno <laughs> nie, nie będą tam stać. E, także na pewno należy wymyślić coś, co tych ludzi tam e, będzie przyciągać i ich tam zatrzyma.
Jak pan sądzi?
A ja chciałem jeszcze powiedzieć, że plac to nie jest tylko to miejsce, to jest wszystko, co dookoła. Plac ma podłogę urbanistyczną, ściany urbanistyczne i to też musi sprzyjać odbiorowi i chęci uczestnictwa w tej przestrzeni. To musi być miejsce do zaparkowania, które jest jakby w tym placu no bardzo ważne, przy tym placu bardzo ważne i, i kontrowersyjne, bo nie ma tego parkingu podziemnego, ale dzisiaj na debacie już było kilka słów od y, władz miasta, że te parkingi gdzieś tutaj się pojawią i, i, i jest to realne.
Którego nie ma.
A oprócz tego to jest otoczenie placu, czyli mamy możliwość jakby funkcjonowania tych ścian i ściągania ludzi, czyli powstawanie kawiarni. Tam przecież miał hotel kilkugwiazdkowy powstać, kilka przetargów było, ale żaden nie doszedł do skutku, więc no, trzeba by podjąć takie działania, żeby to ten plac był bardziej, bardziej jeszcze taki przyjazny i razem z otoczeniem.
To czy, to czy dobrze rozumiem, że jeśli rzeczywiście zmieni się otoczenie, to plac będzie wyglądał zupełnie inaczej, zupełnie inaczej go zaczniemy traktować, że to jest bardzo ważne?
Nie, ale to musi współgrać. Nie można rozpatrywać placu jako samej takiej płaszczyzny gdzieś po środku. To chodzi o, o skomunikowanie tego miejsca, przestrzeni i, i, i komunikacją taką miejską i, i, i dostępność dla ludzi, którzy chcieliby przyjechać samochodem.
Skoro padło zdanie o parkingu, ja się zastanawiam, czy byłaby rzeczywiście taka ostra dyskusja o fontannie, o placu Dąbrowskiego, gdyby nie sprawa rzeczywiście parkowania, bo w naszym mieście jest taki problem, że każdy plac w zasadzie jest po to, żeby tam stawały samochody. Moim zdaniem błędne myślenie, ale, ale czy nie rozbija się to trochę o to? Jak Państwo sądzą?
E, Moim zdaniem, ja też nie wiem dokładnie, jakie tam jakie były założenia do, do projektu placu, ale zawsze, zawsze przy projektowaniu nowych przestrzeni publicznych trzeba brać przede wszystkim pod uwagę funkcję. I to, że nie ma tam parkingu, jest no, bardzo niedobre. I
Ale parkingu pod ziemią, przypuszczam, tak? Bo parking na ziemi przed Teatrem Wielkim będzie wyglądał makabrycznie, prawda?
ta, oczywiście, nie, należy...
I nieestetycznie.
Jasne. Mhm. Jasne, na pewno po prostu musi w tym miejscu, gdzie jest takie nagromadzenie instytucji publicznych, powinien być parking i to powinno być w założeniu już tego konkursu.
Jest nadzieja, tak? Dzisiaj padło, że przy ulicy Składowej, tak? Jest miejsce i tam będzie parking. Zresztą to jest chyba jedno z najbardziej opłacalnych miejsc, przypuszczam, w Łodzi, gdzie może taki parking powstać, bo może funkcjonować prawie całą dobę, wieczorami teatr, sąd, uczelnie w ciągu dnia.
Mhm.
Meble miejskie, czy powinny na plac Dąbrowskiego przybywać, tak żeby powodować, że, że to wszystko będzie robiło się ładniejsze?
Zastanawialiśmy się i nad problemem kwiaciarek, który, no już tam jakieś projekty powstały, a myślę, że warto by może ten temat też poddać takiemu szerszemu spojrzeniu, czyli poprosić na przykład studentów o, o jakąś wypowiedź, żeby zobaczyć, jak, jak, jak mieszkańcy miasta, ale ktoś, kto ma też jakieś tam przygotowanie do jakby zabawy tą przestrzenią architektoniczną, powiedział, wyraził siebie. To mogłoby być też bardzo ciekawe ćwiczenie dla, dla młodych ludzi.
Tak, bo kwiaciarki z punktu widzenia designerskiego to jest to, co ożywia to miejsce w zasadzie. Te kwiaty, tak? Ta ściana rzeczywiście pełna kwiatów.
To znaczy, tu znowu wracam do funkcji, bo kwieciarki są tam od lat i one są potrzebne, nie, nie można ich wyrzucić, ponieważ no, takie, takie jest zapotrzebowanie, takie jest zapotrzebowanie miasta, żeby tam...
Zresztą są kolorowe, są jakieś i rzeczywiście to powoduje, że ten betonowy plac ożywa dzięki temu. Ja, ja tak myślę przynajmniej, także nie wiem, czy...
Mhm.
czy, czy...
I po prostu tylko należy stworzyć im warunki, żeby to, żeby to miejsce sprzedaży było estetyczne Wygodne dla nich, wygodne dla ludzi.
W jakim kierunku dyskusja powinna zmierzać? Bo rozumiem, że to, co jest, należy też wykorzystać jak najlepiej dla miasta, jak najlepiej dla ludzi. O pełnych godzinach, kiedy fontanna gra, kiedy fontanna robi się kolorowa, rzeczywiście są dosyć duże tłumy i, i patrzą na tę grę świateł.
Mhm.
Także to jest jakiś plus rzeczywiście. Co dodawać do tego jeszcze teraz i co można zrobić? Bo ja rozumiem, że są bardzo duże plany, jeśli chodzi o zmienianie funkcji tej części miasta.
Mhm.
Ale co da się zrobić szybko? Czy da się coś?
Posprzątać. <laughs> Na pewno. Myślę, że jeżeli nie ma, w momencie, kiedy nie ma pomysłów i nie ma zbyt dużo pieniędzy, to przede wszystkim trzeba brać, dbać o po prostu porządek w mieście. I tandetne, chwilowe rozwiązania, ja tutaj już nie mówię o placu, ale mówię chociażby o ulicy Piotrkowskiej, o tych lunaparkowych światełkach na ulicy. To jest niepotrzebne, to jest zaśmiecanie. To powinno być zdjęte, moim zdaniem. I powinien, powinien być po prostu porządek.
A co powinno przybyć na placu Dąbrowskiego? Żeby jeszcze pościągać łodzian i pościągać ludzi, niekoniecznie o pełnych godzinach, tylko żeby się nie nudzili między nimi?
Ja nie mam gotowej recepty na to, co powinno tam, co powinno, czego powinno tam przybyć. Myślę, że to nad tym trzeba by dłużej pomyśleć, ponieważ no, szybkie rozwiązania, e, łatanie e, jakichś braków chyba nie ma sensu. To naprawdę wymaga dłuższego zastanowienia się ludzi z wielu branż, nie tylko architektów, nie tylko urzędników, ale też być może krytyków sztuki czy psychologów społecznych, żeby po prostu określić potrzeby, jakie są w tym mieście.
Czyli mogę tylko pomarzyć, tak, że latem tego roku coś się może zmienić już.
Nie wiem.
Może pan pomoże jako architekt rzeczywiście. Coś się może tak szybko zmienić, co tam dodać?
Nie, bardzo dobre jest to, że warto by tutaj stworzyć interdyscyplinarną jako i takie, takie spojrzenie na to miejsce, bo no można by coś wstawić, ale pytanie, czy to, czy to spełni oczekiwania. To kolejna rzeźba, która się gdzieś pojawia, na pewno nie przyciągnie tam nikogo, a raczej wprowadzi tylko zamęt. Myślę, że tutaj popieram bardzo zdanie, że trzeba działać rozważnie, że nie można dodawać kolejnego gadżetu, który choćby śladem Wrocławia. No krasnale zrobiły jakąś furorę, ale może też już jest przesyt, bo można się o nie potknąć chyba w tej chwili.
Czyli cieszmy się na razie fontanną i dyskutujmy dalej, tak? Jak zmieniać rzeczywiście to miejsce i tę przestrzeń. Rozumiem, to jest wniosek z naszej rozmowy, dzisiejszej dyskusji. Dziękuję bardzo Państwu za rozmowę
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
i przybycie do studia. Dziękuję Państwu za jej obejrzenie. Do zobaczenia.